Budzisz się w samym sercu miasta. Panorama lśni, świat już pędzi. Masz cele, zapał, wizję, która wyciąga cię z łóżka, zanim wzejdzie słońce. Ale bądźmy szczerzy, czy twoje inwestycje pracują tak ciężko jak ty? Przewijasz telefon. Reklamy obiecujące szybkie zyski, natychmiastowe miliony. Wydaje się, że wszyscy sprzedają skróty, ale ty wiesz lepiej. To nie jest inwestowanie. To hazard z twoją przyszłością. Teraz zmieniam bieg. Macromics Group to nie jest kolejna aplikacja finansowa. To partner, na którego zasługuje twoja ambicja. Mam dostęp do prawdziwych ekspertów, nie algorytmów. Strategii, które pasują do mojego życia, nie do czyjegoś. Mój pulpit? Dane na żywo, krystalicznie czyste. Moje cele? Faktycznie rozpisane. Przejrzyste. Strategiczne. Skoncentrowane na wynikach. I nie jestem sam. Dołączam do społeczności liderów, twórców i ludzi, którzy odmawiają zadowolenia się przeciętnością. Tutaj mój kapitał naprawdę ma znaczenie. Widzę, jak liczby rosną nie tylko na ekranie, ale w moim życiu. Bo w Macromics Group nie chodzi o gonienie za trendami. Chodzi o budowanie prawdziwego bogactwa. Razem. Zrobiłem pierwszy krok. Prosty, szybki, bezpieczny. Bez zgadywania. Po prostu jasne, pewne ruchy w kierunku mojej własnej wersji sukcesu. Sukces to nie szczęście, to strategia. A moja zaczyna się tutaj. Macromics Group. Zaufanie. Dane. Wyniki.